W dzisiejszym vlogu Satori przestrzegamy zasad BHP.
To wszystko to Tuba nie tubi.
Tuba przestaje tubić.
Siema. Będziemy zaraz przymierzać nowy gwint. Problem po zrobieniu tulejek, które też gdzieś były. No tu jest chyba nawet jedna. Nakładając dwie tulejki na unibal, mamy mały styk gwintu do nakrętki. Bez jednej tulejki jest za duży luz. Także miało być prosto, założyć i miało działać, a teraz kurwa nie wiem. Rozbiorę? <laughs> Jeszcze nie wiem po co. A, no odkręciliśmy już śruby ze zwrotnicy i od Amora. Zaraz zobaczymy, czy to zejdzie w ogóle.
O, no. Chociaż tyle.
A, no i spróbujemy przełożyć talerzyki, bo talerzyki mam z innego gwintu, jakiegoś też chińskiego. Tu jest też chiński jom, który wylewa się na półkach. Jom. Yomaha. <laughs> Jomaso. Przełożymy talerzyki i zobaczymy, może będzie pasować. To wszystko to BHP. Jak szyba, to mi lukfery wybije. Okej? No chyba git, nie?
Jest dobrze?
Chyba dobrze, w deseczkę bym dał, żeby równo było.
Co się śmiejesz?
Spanko. Spanko, kurwa, kręcisz. Zakres 1/10 zwoju i se kręcisz.
Że brakuje wszystkiego. Śrub, podkładek.
Jak będzie inna
Ja wiem, skąd też się jakiś było pomysł.
Weź zobacz coś takiego.
Niby gotowy zestaw, a nic nie pasuje. No. Założyliśmy skręt. Brakuje nam przedłużeń końcówek drążka, nakrętek śrubek, bo śruba trzymająca zwrotnicę i adapter haczy o wahacz przy skręcie. No dzisiaj więcej nic nie porobimy, na szybko spasowaliśmy zderzak, bo generalnie docelowo i tak będzie ten G-Corp. Brakuje nam, myślę, że z 2 centów. Po założeniu skrętu mocno wypchnęło koło przez dłuższy wahacz. Najprawdopodobniej będę zamawiał felony, pewnie od Amwaya plus 7,5 centa, może je lekko wypchnę. Siema.
Siema. Siema, ej.
Siema, Eniu. Zaczynamy przygotowania aut. Za miesiąc mamy wyjazd. Pierwszy w sumie w tym sezonie na Toruń. Z rzeczy do zrobienia, no to w sumie Lechu.
Uszczelnić cały silnik, zrobić wydech, olej, płyn.
Not pimpin. <laughs> To już bardziej pimpin.
Still not pimping.
Tył. Extreme Type X z serii plastikowe. Jedziemy na Toruń i nie mamy kół na zmianę. W sensie, nie wiem, mamy po jeden... Ile ty masz kompletów? 2?
2, 4, 6, 6? 6 kompletów.
6 kompletów?
Mhm.
No to ja mam jedne chuj... Naprawdę biedne cerbiedusy. Szkoda gadać. Jeden komplet możliwe, że będę miał pod koniec maja, jak mi ziomek przywiezie. No i XDKF-y, które mam, ewentualnie mam do założenia na Insygnie 4 sztuki, ale to są 17. A, jeszcze XDKF z Turasa, a też 17. Nie ratujemy to w ogóle, nie? Nie ratujemy to, bo te są takie, a moje są takie. Dobra, Lecha w sumie tyle. Idziemy <laughs> Ile? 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 Idziemy ogarnąć moją listę. Jak widać, auto ledwo, ledwo złożone, a już są zmiany. To warto, nie wiem. To tak. Lista rzeczy do zrobienia. Teoretycznie większość jest. Cleary tył. Tak naprawdę są trochę z rzeki. Trzeba je rozkleić, pomalować, plus zrobić wiązkę. Znaczy zrobić. Teoretycznie jest, ale nie wiadomo jak działa. Listwy muszę przykleić. Ustawianie skrętu i geometria. To już zaczęły się pierwsze komplikacje, bo oczywiście wszystko jest kupowane na szybko. Kupiłem przedłużki i kupiłem złe drążki. <laughs> Także w ten weekend też nic nie zrobię. Następne jest co? No ustawienie skrętu i geometria, no to i tak będzie na koniec dopiero w momencie, kiedy będzie złożone. Trzeba zamontować zaciski, bo są zdemontowane. Mamy montaż maski. Dalej mamy lampa przód, no to jest generalnie pierdoła. To zaraz to zrobię. Dywan, bo poprzedni się strasznie zgnoił, który jest... No nie jest brudny. Jest Stacyjka. Stacyjkę możemy zrobić w sumie od razu. Nie jest to najlepsza stacyjka, ale na pewno działa lepiej niż tamta, bo coś się zepsuło i przy tej nie działały wycieraczki, kierunki i radio. Radio mnie najbardziej boli, ale przy tej powinno działać. I zaraz to sprawdzimy. Chwila prawdy. Jak w problemie wbijam śrubek i przekręcam go bardziej. Działa. O, działa radio. To już jest na plus. Szyby działają.
Sprawdź, czy masz bieg wybity.
Dobra. Pompa działa. Kierunkowskazy działają. Wycieraczki.
Kierunki w lewo.
O, wycieraczki trzeba przyłożyć, bo mam założone źle stronami. Radio działa. Zaraz tu zobaczę. Także to można od razu skreślić. Następne kable w środku. Cały ten makaron tutaj, co jest do ogarnięcia, to trzeba po prostu poprawić. Generalny przegląd to typowo, no wypadałoby po kilku wyjazdach już sprawdzić, co stuka, co puka. Fakt faktem tu wszystko puka, bo w ogóle to zawieszenie nie pracuje. G-Corp przód. To jest to, co mówiłem na początku. To zrobimy dopiero na sam koniec, jak już będzie zamontowany skręt, bo nawet tutaj już widać, że jest kolizja z noskiem. Po samym włożeniu w ogóle skrętu.
Panie Hugonie, może i robimy ale kto robi dobrze?
Paczka jest zamówiona teoretycznie wczoraj, czyli w sobotę, no to plus minus w połowie tygodnia, żeby ułatwić sobie dostęp przy w razie co, oby tak nie było, ale w razie jakiejś awarii czy coś do dyfra, do półosi. Nie jest to auto rodzinne, więc nie potrzebuję tyle miejsca do pakowania, plus tak naprawdę pozbędę się kilku rdzawych miejsc, które tutaj są, żeby już mieć spokój. Zamontować ganadory, które wiszą już, nie wiem, drugi miesiąc. Są tutaj. Nie wyszły najgorzej, jak to taki dziwny kształt do malowania. Lambodorsy. Lambodorsy to jest ogólnie mega ciężki temat, bo mamy Lambodorsy z Forda Focusa. Fakt, że są Ori LSD, ale co z nimi zrobimy? Nie wiem.
Dowiecie się wkrótce.
Nie wiem. To jest ogólnie już taki temat. Naprawdę jak nie będę miał co robić z ważniejszych rzeczy, pokleić boczki, no bo niestety kto ma E36, to rozumie tą bolączkę. Boczki są. Znaczy tu nie ma. Boczki są gdzieś tam na gratach. Muszę je pokleić, bo się wszystkie dookoła mocowania połamały, odpadły. Było klej na 10 tysięcy różnych klej przez poprzednich właścicieli, więc jest lipa. Polerka rantów. No to tutaj trzeba będzie trochę to odszczurzyć. Do tego chrom, znaczy chrom, spray chrom, żeby było tanio. Wydech, no to na ostatnim wośpie uderzyłem w skarpę. Wyrwało wydech. Jak widać jest zamocowany na klucz do gwintu.
Działa, ogólnie działa. Jest lekka kolizja ze zderzakiem i trochę go przekrzywiło. No i ostatnio jak dubaliśmy skręt, w sumie też to nie jest nagrane, chyba nie jest, było. Nagrywanie z montażu skrętu firmy SAS. Zostały do założenia zaciski i tak naprawdę podejrzewam, że jeszcze wyjdzie 15 rzeczy, a mamy w sumie robiąc, patrząc, zrobimy tylko w weekendy, to mamy 3 weekendy. 3 weekendy do wyjazdu, niby pierdoły, ale i tak, i tak uważam, że trochę czasu zejdzie. Do tego plus taki, że mamy opony. Zaczniemy w sumie od lampy przód, sprawdzenia, czemu nie działa ta pozycja. Jak nie będzie działać, to nie chce mi się tego rzeźbić, po prostu gdzie indziej zamontuję jakieś stroboskopy. Zaczniemy też robić wnętrze, bo do wnętrza akurat mam wszystko i nie potrzebuję tak naprawdę nic. Niczego mi nie będzie brakować, raczej. No i tyle. Haczy. Haczy nosek około. Dlaczego? Będzie mi ciąć nosek. Najprawdopodobniej. Nie widzę tego w ogóle, żeby to miało prawo działać, bo tak jak tu wcześniej wycinałem, żeby koło przy skręcie nie wyciągało mi błotnika. Teraz położyliśmy lagę tak, zwiększając kaster przez nowe relokatory. No i trochę wszystko się tu k***wa pozmieniało. To nie w tą stronę, co bym chciał. Teraz pytanie, czy na pełnym skręcie nie będzie mi haczyć tam? No będzie rzeźba, nie? Będzie rzeźba. Nie powinno być źle, aczkolwiek dobrze też nie będzie. Dlatego kleimy listwy, <laughs> założymy dywan, powalimy w chuja, może samo się zrobi. Masakra. Nie wypadnie.
Jak ci idzie? Powoli. Wkładam uszczelkę, która nie chce wejść. Podstawy filtra oleju.
Lampa jest. Drugi kierunek trzeba będzie przyrzeźbić, pewnie go przykleję. I tyle. Możemy to wykreślić. Jedno wykreślamy. Tak jak mówiłem, dochodzi następna rzecz, o której zapomniałem. Wentylator. Bo nie mam. Cały zeszły sezon jeździłem na samym Wisko i o dziwo nie grzała się. Ale wentylator trzeba będzie założyć i najprawdopodobniej wyrzucimy Wisko i założę dwa elektryczne. Jeden, który będzie chodził cały czas, drugi, który będzie wyciągał. Zaczniemy kręcić wnętrze. Trzeba powyrzucać stąd wszystko. Pierdoły, śmieci. E36. E36 Enjoyer. Drążki kupiłem złe. Nie muszę ich oddawać, bo teoretycznie mam jeszcze jedno E36, w którym będę mógł ich użyć.
Grunt to porządek na warsztacie, żeby się o nic nie potykać. Śmieci. Więcej śmieci. Tu była woda. I kurwa. Nie wygląda to dobrze. Tym bardziej, że było to robione. Weźmy kawałek szmatki. Farba odchodzi płatami. Nie wiem, to i tak trzeba będzie.
A co ty jakimś silikonkiem, uszczelniaczem dodawałeś?
Wiesz co? To jest epoksyd ogólnie.
A tylko epoksydem śmignąłeś.
Tak. To w ogóle nie wiem, do czego to jest. To też nie wiem. Tu jeszcze jest od starych LEDów. O właśnie, do listy LEDy pod spód. Jedna zrobiona, dwie doszły. <laughs> A czasu coraz mniej. Jak widać nie ma. Nie wiem, czy z tej strony będzie widać, ale będzie. Nie ma pokręteł od wentylatorów. Bo tutaj było akurat wszystko na lince. I był strasznie duży problem z zamontowaniem radia. Dalej mam wentylator, wszystko mogę sobie ustawić. Mam go tutaj. <laughs>
<laughs> Nie no, to żeś wymyśl. Ale dobre, dobre. Clean look.
Ty. Działa? Zobacz, jak tu jest wycięte w ogóle wszystko. <laughs> Tutaj też. To wszystko jest zrobione, żeby to weszło tam i żeby się zamykało. Mogę ustawić sobie wszystko. Tu i tak z reguły wszystko leci na ciepłym powietrzu, ale nie widać. Nie mam radio. Radio to jest moje największe osiągnięcie tego auta.
Pride and joy.
No, to jest pomijać malowanie, jakieś docinki rzeźby. Radio. Radio. Tu jeszcze się szykuje, żeby zamiast kanapy, zamiast oparcia z tyłu zrobić zabudowę. Ogólnie radio ma możliwość podpięcia playa dwójki na cincze. Temat ten odpuściłem, bo playak miał być włożony w schowek. No ale schowku nie włożymy. <laughs> Japońskie akcenty w niemieckim aucie. W twojej okolicy. Cup holder. Jakbym jeździł z tofu.
Jak ci idzie? Powoli idzie. Ten co kurwa.
To są głosy typowego mechanika.
Czyli robota idzie. I nic nie pomoże! Zamknij Co? <laughs> Ja dużo krzyczę.
Co ci nie idzie? Alternator nie chce wejść?
Mhm.
No i co, weszło?
Jazda, jazda. Już nie dokończę, bo się nagrywa. <laughs>
To się kameruje!
Robi dłuższy pasek delikatny.
Właśnie, kolejna rzecz do dopisania u mnie to jest pompa wody. W sumie blisko.
Pompę wody.
W sumie to wolę robić pikanie niż te zasrane cenzury obrazów.
Adolf był wyzwolicielem świata.
Idzim, podkręciłem fotel. Najgorsza śrubka jest za mną, bo okazało się, że <laughs> miałem przykręcony na 3, żeby właśnie nie mieć problemu.
Bum bum system.
Musi być. Bomba klat system.
No pokaż, jak wygląda fotel z tyłu.
A jak?
Tutaj to lepiej wygląda.
Tam, tu jeszcze jest w miarę.
Nie no dobra, teraz mi się jasność zwiększyła i to nie wygląda dobrze.
Ciekawi mnie, czy to zostawić, czy nie. W ogóle
<laughs>
No, trzeba to zdemontować i odkurzyć. Nowe 3.6 demontujemy tak.
Co jeszcze?
Jeszcze nic.
Jeszcze?
A jak to siedzi, ty?
Ale klej!
Ty, ale to jest naprawdę mocno przykręcone.
Weź jak sejfę.
Nie, nie diaksa, to z tą taką tam ósemkę, dziesiątkę.
Tam, oj, gdzieś jest śrubeczka.
A myślałem, że to ręką pójdzie.
Ty, to jest plastikowa śrubka.
No.
Pokaż tą śrubkę i pokaż, co ona wytrzymuje.
Ty, no plastikowe główienko.
Plastikowa śrubka.
No tak.
Ja po prostu patrzę i sobie liczę, ile razy to była spawana podłoga. To za mojej kadencji 3 razy. Co byś nie zrobił, to i tak 2-3 lata i spawasz, nie? To jest wiecznie coś. O kur... Jaka jest klasa.
Inaczej. Jest to po prostu auto, które jeździ, a nie stoi.
Witamy w moim salonie. <laughs> Tu, tuba, czekaj. Ja wiem, co zrobię. Czekaj, daj mi płaski. Ciekawe, gdzie ja mam ten plastik od góry w ogóle. Bo po wyjeździe na Broczyno tu brakuje części rzeczy. Czemu tuba nie działa? Tuba działa, ale nie ma masy. No nie tubi. Tuba nie tubi.
Czekaj, poczaruję, zobaczysz. Bo subwoofer nie działa? Teraz będzie działał. Teraz działa.
Teraz działa. Czyli
Subwoofer nie działa, bo jest masa. Nie zapominajcie o masie, bo co się stanie?
nie będzie tubić tuba.
Nie, mi chodziło, że fura może ci spłonąć, ale okej.
A, nie no tuba.
<laughs> Słuchaj, jeden wzmacniacz mi się kiedyś podpalił. Był to Rockford i to nie było fajne.
Teraz tuba tubi. Czekaj.
Szukasz manieczek.
Tu może nie być. Pozdrawiam wszystkich chłopaków. Mówił anioł z Działdowa. Mamy dywan do odszczurzenia. Na razie nie zachęca, ale mamy szczotkę do kibla na kablu. I widać, że generalnie robi robotę, nie? Teoretycznie. Ty, można go w sumie pierw wytrzepać, kurwa, nie od razu szczotką robić. Tak sobie teraz myślę. Jebnąć go na to. I to ruro. Stukać? <laughs> O kurwa. To nic nie da.
Czyli co, jednak szczota do kibla?
No, szczota do kibla i odkurzacz. Ale bydle!
Trzymał go. Chciałem się odwrócić.
Dywan względnie wyczyszczony. Z gówna bata nie ukręcisz, także włożymy taki, żeby go założyć, bo nie jest wycięty tak jak był tutaj wcześniej. Zdemontujemy podłokietnik z tunelem. No i tyle w sumie.
Wkładamy dywan. Trzeba ogarnąć parę kabli, które tu wystają, ale zaraz to ułożymy. Patenty z Broczyna. Możemy już pożegnać. Mamy drugi patent. Mniej gorszy. No, robimy co możemy. To jest jeszcze ważne, bo jest to otwieranie bagażnika na guzik.
Dobra, bo ci aku padnie.
Chłop nie panuje nad ciśnieniem w ogóle, wytyfy. Ty, ale pierwszy raz widziałem, żeby ktoś opłukał silnik 5 litrami naraz. Pomożesz mi dywan wrzucić?
Jo.
To ho. Bo się nie mieści. Trzeba go troszkę popodcinać w różnych miejscach, tak jak tutaj na przykład teraz. Nic nie mówię, bo k***a co chwilę coś dochodzi. Idę szukać plastików, żeby zakryć kierownicę góra-dół, bo gdzieś przepadły. Kto miał E36, ten wie, jaką bolączką są boczki. I na przykład tak. To musimy przykleić jakoś tu. Tu na tych mamy to. Gdzieś jeszcze powinna być jedna kieszonka długa. Tu mamy drugą część boczków, które jak widać klejone były na trzy rodzaje kleju i taśmy. Jest to mniej więcej coś takiego. Klipsy, które zawsze pękają. Tu to samo. Zgubiłem kieszonkę. Ja nie wiem. Dobra, znajdzie się.
<laughs> No co?
No powiedz.
No, Lexus. Ogólnie trochę się nie powiem, że nie. <laughs> Mamy checklistę. Ogólnie jest cały raz przybywa w sumie, a nie ubywa niestety. Teraz już myślałem, że jest dobrze, ale <laughs> okazało się, że już było dobrze, już odpalał i teraz co?
Już było dobrze, kurwa, już było dobrze.
Jest podłączony, <laughs> oczywiście nie działa, nie ma ładowania, więc teraz kombinujemy, co dalej będzie robione.
Kasper, jak zetka?
Przyjechałem BMW.
I co znalazłeś?
No mam całość. Bajeranckie tego typu, tylko teraz jak to założyć, żeby tego nie połamać. No dobra, <laughs> zdjąłem kierownicę. Po co? Kurwa.
Miało być tak dobrze.
Ty, ale weź mi wytłumacz fenomen kurwa tego przedsięwzięcia. Jak oni to zdjęli bez ściągania kierownicy, nie?
Szukam śrubki. Szukam śrubki, bo jak zwykle trzeba zgubić. Nie skreślamy, a dopisujemy. Niezły burgerowa myśl techniczna.
Pokaż, co znalazłeś w Lexie.
Znalazłem w Lexie, że chyba jakiś kolega z Ameryki nieudolnie próbował no, zasilać subwoofer. <laughs> No i wytopiło trochę kabelek i wytopiło razem z całym wnętrzem, które szło obok, więc jakby jest dobrze, jest okej.
Tuba musi tubić,
Tuba musi tubić, to nie ma co.
Kończymy na dziś. Większość rzeczy, znaczy większość, no nie większość, bo tak naprawdę zrobiliśmy przez cały dzień. Wnętrze jest gotowe w 30%. Zostają rzeczy typu podsufitka, słupki, to wszystko muszę okleić. Boczki, które leżą tam, będziemy tak naprawdę, będziemy je reanimować. Mamy tak, zrobione na dzisiaj mamy lampy przód, dywan jest włożony, kable, stacyjka zrobiona. Zostają tak naprawdę z prostszych rzeczy to zaciski. Tu wiadomo, to jak mówiłem wcześniej, będziemy dopiero robić po zmontowaniu skrętu. Jutro jest poniedziałek, więc zamówię drążki, końcówki drążków od E34. Zamontujemy to i zaczniemy to ustawiać. W tym momencie będę wiedział, czy będę pozbywał się noska, czy nie. Z rzeczy, które doszły, to wentylator, zapomniałem o tym, LEDy pod spód, to też, shifter też trzeba zrobić. Zaciski, jest to w miarę prosty temat, który dzisiaj już niestety trzeba przesunąć, po prostu nam się nie chce. Ganadory też będą proste, bagażnik trochę więcej roboty. No generalnie głównie to są takie pierdoły, ale mega czasochłonne, nie? Tu na przykład doszło, że też wypadałoby zrobić jakoś normalne mocowania na pasy. Podzielimy się po części jakoś robotą, może coś tam chłopaki pomogą, coś porobię samemu. Na pewno musimy zacząć sprzątać na bieżąco po robocie, bo się znowu robi taki syf, a ostatnio 2 dni sprzątaliśmy. I tak naprawdę syf jak i tyle. Myślę, że no dzisiaj to już koniec, po prostu nam się nie chce. Chyba z godzinę walczyliśmy z Kubem, po włożeniu dywanu nic nie pasuje. Zostaną nam 3 weekendy. No i to tyle i kończymy kurwa dzień drugi przygotowań.